Hej, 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 jest to pierwszy film na tym kanale z moim głosem. Proszę zatem o wyrozumiałość. W tym filmiku zaprezentuję wam świetny dodatek od Groove Armady, Key Char Switcher. A więc tak, jest to dodatek, dzięki któremu możemy się przenosić z postaci na postać i z serwera na serwer. Jednak wygląda to inaczej niż normalnie. A więc wchodzimy tutaj, gdzie jest literka K. Teraz klikamy do tej postać. A następnie wybieramy jakąś literkę. Na pewno nie możemy wybrać takiej, która jest w użyciu w grze, czyli W, A, S, D, M i tak dalej, X, czyli dodajemy sobie na przykład P. I zapisujemy. Teraz wszedłem na drugą postać na Zymynie. I analogicznie robimy to samo, tylko oczywiście inna literka. Żeby było łatwiej zapamiętać nam, klikamy sobie O. A teraz wszedłem na perkun i robimy znowu to samo i żeby łatwo było zapamiętać, teraz dajemy I. Zapisujemy. Gdy zrobimy to na wszystkich postaciach, na których chcemy korzystać z tego dodatku, możemy się z niego po prostu cieszyć. Klikamy Ctrl spacja, spacja P, przepraszam, i przenosi nas na Zymynę. Spacja I przenosi nas na perkun. To jest całe piękno tego dodatku. Pozdrawiam, cześć!